Witajcie, ja nazywam się Anna Pawelec i zapraszam Was dziś na podcast o sile grup, nie tylko rozwoju osobistego. Jako gatunek spędziliśmy większość naszego czasu rozwojowego w małych grupach, więc bycie w nich jest nam dobrze znane na głębokim poziomie. Praca grupowa pokazuje rolę, jaką społeczność może odegrać w indywidualnym wzroście i uzdrowieniu. Grupy rozwoju osobistego mogą oferować porady oparte na doświadczeniu, a nie tylko porady ekspertów. Nie otaczaj się sobą. Jon Anderson, wokalista Yes. Przyrodnik Milton Olsen zauważył kiedyś, że podczas migracji gęsi każdy ptak machający skrzydłami powoduje uniesienie ptaka znajdującego się za nim. A lecąc w kształcie litery V, całe stado pokonuje o ponad 70% lepszy przebieg niż gdyby każdy ptak leciał solo. Kiedy prowadzący ptak, który nie korzysta z tej fizyki współpracy, zmęczy się, zwraca się do tyłu i przyjmuje go nowy prowadzący. A jeśli jakakolwiek gęś wypadnie z formacji, szybko przypomina sobie o tej dynamice i znaczeniu uzyskiwania niewielkiej pomocy od swoich przyjaciół. Ta sama logika i moc dotyczy nas, ludzi. Ale jeśli chodzi o podnoszenie na duchu własnego życia poprzez łączenie się z innymi ptakami pióra, poszukiwanie wzrostu i uzdrowienia poprzez pracę w grupie, jest to nabyta kwestia, szczególnie dla tych z nas, którzy należą do tak zwanych kultur indywidualistycznych, w przeciwieństwie do kultur kolektywistycznych, które cenią i traktują priorytetowo samodzielność, wyjątkowość, osobistą inicjatywę i prywatność i bagatelizują rolę współzależności i wspólnoty. Chociaż sami jesteśmy odpowiedzialni za swoje życie, nie oznacza to, że musimy iść sami. A kiedy będziesz gotowa, gotowy, aby ulepszyć swoją grę, podjąć nowe ryzyko, wkroczyć w swoją moc, podnieść swoją autentyczność i sposób, w jaki pokazujesz się światu, nie możesz zrobić nic lepszego niż połączyć siły z pokrewnymi duszami w grupach rozwojowych. Jedną z iteracji, czyli takich pętli powtarzania, mogą być grupy wsparcia lub samopomocy, które gromadzą się, aby przede wszystkim pomóc ludziom radzić sobie z problemami życiowymi, takimi jak problemy zdrowotne czy psychiczne, uzależnienia, problemy z powrotem do zdrowia, przechodzenie przez rozwód, żałobę lub utratę wagi. Pomyśl na przykład o grupach 12 kroków. Te kierowane przez rówieśników i partycypacyjne grupy zazwyczaj oferują uczestnikom stałe wsparcie, zarówno emocjonalne, jak i praktyczne. Społeczność innych poszukiwaczy lub cierpiących i, co być może najważniejsze, Zapewniają pewien czynnik <clears throat> byłem tam. Ludzie, którzy <clears throat> poprzedzili cię na ścieżce, na którą wkroczyłeś, wkroczyłaś i mogą ci pomóc w poruszaniu się po niej, oferując porady oparte na doświadczeniu, a nie tylko na fachowych poradach. Jedna z najbardziej wymownych demonstracji potęgi czynnika bycia tam została zobrazowana w badaniu medycznym przeprowadzonym przez Centrum Medyczne w Kalifornii. Okazało się, że pacjenci przedoperacyjni, którzy przebywali w pokoju z pacjentami pooperacyjnymi, wracali do formy szybciej i opuszczali szpital wcześniej niż ci, którzy byli sparowani z innymi pacjentami przedoperacyjnymi, takimi jak oni sami. Innymi słowy, ci, którzy byli tam, są żywym dowodem na to, że osoby przedoperacyjne mogą przetrwać operację, co przekłada się na funkcję gojenia pooperacyjnych ran i powrotu do sprawności fizycznej. Grupy te mogą również składać się z ludzi, którzy spotykają się bardziej w celu przebudzenia, rozwoju osobistego i podnoszenia świadomości, na przykład grupy mężczyzn i kobiet, grupy pracy ze snami, grupy mistrzów rozwoju kariery, grupy rozwoju przywództwa, grupy zajmujące się rozwiązywaniem konfliktów, specjalizujące się powiedzmy w komunikacji bez przemocy lub autentyczne relacje, grupy wystąpień publicznych lub coś, co niektórzy nazywają swoistymi radami doradców. Podam przykład jednej z takich grup mojego sąsiada, który chciał zmienić karierę. Zebrał pół tuzina ludzi spośród swojego kręgu znajomych. A opis pracy obejmował 3 zadania. Zadawanie mu pytań, udzielanie mu informacji zwrotnych i zadanie domowe, tak aby odpowiadał przed uczestnikami przy następnym spotkaniu. Byłam pod wrażeniem postępów, jakie zrobił w ciągu niecałego roku. Niektórzy nazywają takie grupy drużynami marzeń i są one wspaniałym przykładem roli, jaką społeczność może odegrać w rozwijaniu poczucia celu i pasji jednostki, rozwoju i uzdrowienia, a także ucieleśnieniem słynnego eksperymentu przeprowadzonego w latach 60. ubiegłego wieku. Psycholog Stanley Milgram, zwany przez Stanleya Milgrama, a eksperyment zwany eksperymentem małego świata. Pokazał on, że dowolne dwoje nieznajomych w Stanach może być ze sobą połączonych tylko przez garstkę pośredników, tym samym uwiarygodniając koncepcję 6 stopni oddalenia. Mówię o Stanach, bo tamten eksperyment został przeprowadzony. A 6 stopni oddalenia to założenie, że potwierdzone zresztą, że każdego z nas dzieli tylko 6 kontaktów od innej, dowolnie wybranej osoby na świecie. Kiedy inny mój znajomy był w szkole średniej, spędzał sporo czasu w gabinecie dyrektora z powodów, które mniej więcej mieściłyby się pod hasłem kłopoty w domu. Ale to właśnie w gabinecie dyrektora spotkał pedagoga szkolnego, który wśród swoich różnych interwencji, między innymi też w jego imieniu, zaprosił go do przyłączenia się do grupy kolegów, którzy spotykali się w gabinecie pedagoga w środowe popołudnia i rozmawiali o swoim życiu, studiowali swoje własne zachowania. Branie udziału w tych spotkaniach tej grupy nie tylko pomogło mu otworzyć kanał komunikacji z samym sobą, pomogło uwolnić się od izolacji, ale także zapoczątkowało trwające całe życie zaangażowanie w grupy. Nie było roku, żeby nie był członkiem jednej z nich, czy to grup męskich, czy grup terapeutycznych, warsztatów różnego rodzaju, a nawet zajęć z improwizacji teatralnej. Grupy stworzone, aby zanurzyć się w nich, edukować w zakresie samoświadomości, umiejętności komunikacyjnych, relacji międzyludzkich i tego, co abstrakcyjnie określa się jako rzeczywiste. Takie grupy tworzą również bezpieczne strefy, w których możesz ćwiczyć wychodzenie poza granice, które sam sobie wyznaczyłeś, wyznaczyłaś lub te, które wyznaczyła ci rodzina, płeć, religia czy kultura i wchodzenie w strefę nowych możliwości. Robiąc to, zachęcając do otwartej, szczerej i nieosądzającej komunikacji i ustalając podstawowe zasady, które pozwalają zarówno mówić, jak i być wysłuchanym, zasady, które w przeciwieństwie do codziennych rozmów są zarówno wyraźne, jak i egzekwowane. Na przykład to, że jedna osoba mówi naraz, wszyscy mogą mówić i nie ma żadnych przerw ani porad. Grupy te mogą również przypominać, jak bardzo bywamy głodni, a może zawsze byliśmy, bycia widzianym, widzianą i słyszanym, słyszaną oraz chęć bycia częścią stada. A my jako zwierzęta przystosowane do życia plemiennego, jako gatunek spędziliśmy większość naszego czasu rozwojowego właśnie w małych grupach siedzących wokół ognisk. Przebywanie w małych grupach jest nam zatem dobrze znane. W rzeczywistości, kiedy mówimy o prawie dżungli, zazwyczaj mamy na myśli bezwzględną i nieskrępowaną rywalizację, w której każdy działa wyłącznie dla własnej korzyści. Ale wyrażenie zostało ukute przez Kiplinga w drugiej księdze dżungli i miało on na myśli coś zupełnie innego. Według niego prawo dżungli jest prawem, którego powinny przestrzegać wilki w stadzie.
Siłą gromady jest wilk, a siłą wilka jest gromada. Słowa te określają podstawowe zasady współpracy społecznej, która jest godną podziwu mieszanką indywidualizmu i kolektywizmu. W naszym przypadku często wymaga to zwrócenia się jednostki do kolektywu po siłę, której potrzebuje. Jakiś czas temu czytałam wywiad z Richardem Bolesem, który napisał książkę pod tytułem Jaki kolor ma twój spadochron? Kiedy pojawił się temat samozatrudnienia, autor powiedział, że samozatrudnieni mogą zdobyć niemal każdą umiejętność, w tym dyscyplinę. Mówił, że możesz poprosić kogoś, aby dzwonił do ciebie co tydzień i pomagał ci trzymać rękę na pulsie. Ale jedyna cecha, której nie możesz wynająć, opłacić, powiedział, a bez której zginiesz, jest chęć proszenia o pomoc. Bycie samozatrudnionym lub surowym indywidualistą nie oznacza, że jesteś tam sam, a zaradni ludzie gromadzą swoje zasoby i łączą siły. Konkludując, do pewnego stopnia sukces życiowy to gra liczbowa, a my szukamy rozpędu, który powstaje dzięki wysiłkom zespołowym, czasami znacznej energii potrzebnej do ucieczki przed grawitacją bezwładu i zwątpienia w siebie. Dlatego nie bójmy się łączyć w grupy, w watachy, jakkolwiek je określimy, bo tam jest więcej naszej mocy. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Zapraszam na kolejny podcast. A jeśli ta krótka chwila wniosła coś dobrego do Twojego dnia, możesz zostawić łapkę w górze. Dziękuję i do usłyszenia.